Czy wiesz, że bakłażan to superfood, który może przynieść niezliczone korzyści dla Twojego zdrowia? Oprócz tego, że jest wszechstronną i smaczną opcją w kuchni, jest bogata w niezbędne składniki odżywcze, takie jak błonnik, witaminy i przeciwutleniacze. W dzisiejszym filmie odkryjemy, w jaki sposób bakłażan może pomóc w trawieniu, kontrolować poziom cholesterolu, a nawet wzmocnić układ odpornościowy. Zostań z nami, aby odkryć wszystkie zalety tego niesamowitego jedzenia. Bakłażan korzyści i sposób jego spożywania. Regularne spożywanie bakłażana ma szereg korzyści zdrowotnych. Pomaga zadbać o zdrowie serca, wspomaga utratę wagi, poprawia krążenie krwi i zapobiega cukrzycy. Korzyści te wynikają z faktu, że bakłażan jest warzywem o niewielkiej liczbie kalorii, dużej zawartości wody, błonnika i szeregu substancji o właściwościach przeciwutleniających, takich jak flawonoidy, nasunina i witamina C. Warzywo to można stosować gotowane, duszone, duszone, pieczone lub w postaci mąki bakłażanowej, do różnych przetworów kulinarnych, takich jak sałatki, soki, zupy, pieczywo i ciastka kremowe. Główne korzyści. Główne zalety bakłażana to dbanie o zdrowie serca. Regularne spożywanie bakłażana pomaga obniżyć poziom cholesterolu L D L i trójglicerydów, ponieważ zawiera nasuninę i antocyjany, które są silnymi przeciwutleniaczami, które pomagają zapobiegać problemom z sercem, takim jak miażdżyca, udar i zawał serca. Popraw krążenie krwi. Bakłażan ma właściwości przeciwzapalne, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne, ułatwiając krążenie krwi i pomagając regulować ciśnienie krwi. Ponadto zawiera także potas, minerał, który wspomaga wydalanie sodu z moczem, obniżając ciśnienie krwi. Promuj utratę wagi. Bakłażan jest bogaty w błonnik, dzięki czemu może zwiększyć uczucie sytości i zmniejszyć spożycie pokarmu. Ponadto jest niskokaloryczny i można go włączyć do diety odchudzającej. Zapobiegaj anemii. Ponieważ jest dobrym źródłem kwasu foliowego, regularne spożywanie bakłażana pomaga stymulować produkcję krwinek, w tym czerwonych krwinek, płytek krwi i białych krwinek. Reguluj poziom cukru we krwi. Ponieważ jest bogaty w przeciwutleniacze i błonnik, spożywanie bakłażana pomaga opóźnić wchłanianie węglowodanów w jelitach, co czyni go doskonałą opcją w zapobieganiu cukrzycy i dla osób chorych na cukrzycę. Popraw pamięć i funkcjonowanie mózgu. Bakłażan zawiera składniki odżywcze, które zapobiegają uszkodzeniom komórek neuronowych powodowanych przez wolne rodniki, dbając o zdrowie mózgu.
Dodatkowo zawiera kwas foliowy i magnez, które są minerałami ważnymi dla funkcjonowania mózgu, pomagając poprawić pamięć i procesy poznawcze. Promuj zdrowie jelit. Spożywanie bakłażana może również zapobiegać problemom jelitowym, ze względu na obecność błonnika w tym warzywie, który pomaga eliminować toksyny, ułatwia trawienie i reguluje pracę jelit, łagodząc zaparcia i zmniejszając ryzyko zachorowania na raka żołądka lub okrężnicy. Więcej energii i dobrego nastroju. Czy wiesz, że dieta może bezpośrednio wpływać na Twoje samopoczucie? Witamina B sześć to substancja syntetyzująca serotoninę, hormon dobrego nastroju. Ponieważ bakłażan jest bogaty w tę witaminę, może zmniejszyć ryzyko depresji i lęku. Co więcej, to także serotonina reguluje sen. Inaczej mówiąc, jest to szereg zalet. Bardziej promienna i zdrowsza skóra. Jeśli szczególnie dbasz o swoją skórę, z przyjemnością dowiesz się, że jedną z zalet bakłażana jest utrzymanie zdrowej i nawilżonej skóry. Dzieje się tak, ponieważ żywność jest bogata w witaminę C, która jest również silnym przeciwutleniaczem i zapobiega zmarszczkom i przebarwieniom na skórze, przyczyniając się również do miękkości i nawilżenia. Warto wspomnieć, że aby wykorzystać wszystkie zalety bakłażana, konieczne jest utrzymanie zbilansowanej diety i regularna aktywność fizyczna. Jak konsumować? Aby zachować swoje zdrowe właściwości, bakłażan można spożywać na surowo, grillowany, pieczony lub gotowany. Można go również stosować do różnych potraw jako zamiennik makaronu podczas przygotowywania lasagna, na przykład do sałatek lub pizzy. Kiedy bakłażan jest bardzo duży, ma zwykle gorzki smak, który można złagodzić, dodając sól do plasterków bakłażana i pozostawiając na dwadzieścia trzydzieści minut. Po tym czasie plastry bakłażana należy umyć i osuszyć, a zaraz po tym procesie zaje do ugotowania lub usmażenia. Pomimo korzyści zdrowotnych, zaleca się, aby nie spożywać więcej niż trzy bakłażanów dziennie, ponieważ mogą wystąpić pewne skutki uboczne, takie jak ból głowy, biegunka, złe samopoczucie i ból brzucha. Zdrowe przepisy na bakłażany. Woda z bakłażana. Składniki. Jedno mały bakłażan ze skórką. Sok z jednego cytryny. jeden litr wody. Metoda przygotowania. Bakłażana pokroić w plasterki i dodać do dzbanka z jednego litrem wody oraz sokiem z cytryny. Mieszankę należy pozostawić w lodówce na noc, aby można ją było spożyć przez cały następny dzień. Sok z bakłażana. Składniki.
Jedna druga bakłażana. Naturalny sok z dwóch pomarańczy. Metoda przygotowania. Sok pomarańczowy z bakłażanem zmiksuj w blenderze, a następnie wypij, najlepiej bez dodatku cukru. Przepis na makaron z bakłażanem. Składniki. Pełnoziarnisty makaron spaghetti dla dwóch osób. cztery łyżki oliwy z oliwek. jeden bakłażan pokrojony w kostkę. Dwu pokrojone pomidory. Małej cebuli posiekanej. Dwu zmiażdżone ząbki czosnku. dwieście trzydzieści gramów świeżej mozzarelli lub sera majonez w kostce. Jedna druga szklanki startego parmezanu. Metoda przygotowania. Ugotuj makaron w osolonej wodzie. Podsmaż pomidora, bakłażana i cebulę na oliwie z oliwek, aż bakłażan będzie ugotowany. Dodaj świeżą mozzarellę lub ser majonez i mieszaj przez około pięć minut, aż ser się rozpuści. Dodajemy makaron i podczas serwowania dodajemy starty parmezan. Pieczony bakłażan. Składniki. jeden bakłażan. jedna łyżka deserowa oliwy z oliwek. jedna i dwie dziesiąte łyżeczki soli. jedna ząbek posiekanego czosnku. Oregano do smaku. Metoda przygotowania. Wystarczy pokroić bakłażana i ułożyć go na talerzu. Zalać oliwą i dodać pozostałe przyprawy. Pieć około piętnastu minut na średnim ogniu, aż będą złociste. Przed włożeniem do piekarnika do zarumienienia można posypać po wierzchu odrobiną sera mozzarella. Przystawka z bakłażana. Składniki. jeden bakłażan pokrojony w kostkę i nieobrany. jedna druga czerwonej papryki pokrojonej w kostkę. jedna druga żółtej papryki pokrojonej w kostkę. jedna szklanka cebuli pokrojonej w kostkę. jedna łyżka mielonego czosnku. jedna łyżka oregano. jedna druga szklanki oliwy z oliwek. Dwie łyżki białego octu. Sól i pieprz do smaku. Metoda przygotowania. Na patelnię wlej odrobinę oliwy z oliwek i podsmaż cebulę i czosnek. Następnie dodajemy paprykę, a gdy będzie już miękka, dodajemy bakłażana. Gdy będzie już miękkie, dodać oregano, biały ocet i oliwę z oliwek, a następnie doprawić solą i pieprzem do smaku. Lasagna z bakłażana. Składniki. trzy bakłażany. Dwie szklanki domowego sosu pomidorowego. Dwa i szklanki twarogu. Do przyprawienia sól, pieprz i oregano do smaku. Metoda przygotowania.
Rozgrzej piekarnik do dwustu stopni Celsjusza, umyj i pokrój bakłażany w cienkie plasterki, a następnie szybko włóż je na rozgrzaną patelnię, aby plastry bakłażana wyschły. W naczyniu do lasagne połóż cienką warstwę sosu tak, aby przykryła dno, a następnie warstwę bakłażana, sosu i sera. Powtarzaj tę czynność aż do zanaczynia, a ostatnią warstwę zakończ sosem i odrobiną mozzarelli lub parmezanu do zapiekania. Pieć przez trzydzieści pięć minut lub do momentu zarumienienia. Czy te informacje były pomocne? Do następnego filmu.